Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. E, nagrywałem właśnie odcinek na mój kanał dotyczący dropshippingu. Opowiadałem tutaj o ploterach, opowiadałem, jak się kształtuje cena, pokazywałem sklejkę, pokazywałem, jakie mam plany, e, jakie, jak wyglądają wyceny, jak wygląda towar. I ogólnie odcinek miał mieć pięć minut, miałem wszystko wyjaśnić dropshippingowcom, jak mają e, tutaj wyceny hurtowe robić, żeby praktycznie sto procent klientów udało się złapać, jak się kształtują ceny, od czego to zależy. No i odcinek mi zajął trzydzieści minut, także jak macie chęć się tutaj dowiedzieć, jak ta firma tutaj teraz moja działa i funkcjonuje, jak ustalam ceny, jak to wszystko wygląda, co ma wpływ na co, no to zapraszam na kanał Dropshipping Sprzedaj To, no i tam możecie sobie obejrzeć. Tutaj podsumowania, bo ogólnie teraz staram się, żeby było tak, że cały czas mam kamerę ze sobą, cały czas mam ją praktycznie w kieszeni, cały czas chodzę, coś się ciekawszego dzieje, to to będę kamerę wyciągał, gdziekolwiek będę, czy to na produkcji, czy to tu, czy to tam, i będę starał się o jakichś rzeczach wam opowiedzieć, co się aktualnie u mnie dzieje i jak to wygląda, i jak tą całą firmę i tą sprzedaż i to wszystko e, pcham do przodu. Temat alpak. Wpadło kolejne zamówienie na alpaki, tak jak mówiłem, to jest dosłownie szaleństwo. pięćset alpak żeśmy wycięli pod, pod klienta. No praktycznie chwila, moment, zamówienie e, chyba nawet dzisiaj wskoczyło. Dzisiaj żeśmy wycięli, dzisiaj już wysyłamy do klienta. Ale co jest najgorsze? Najgorsze w tym wszystkim jest to, <clears throat> że te alpaki, e, każda sklejka aktualnie, którą się kupuje praktycznie w Polsce, ma inną, e, inną grubość, więc niektóre alpaki to praktycznie wchodzą bez problemu. Niektóre alpaki są aż troszeczkę, o, na przykład stoi sobie, nie? Bez problemu. Niektóre alpaki są troszeczkę za luźne, niektóre na przykład nie wchodzą w ogóle. No i teraz jeszcze szybko na wariata musieliśmy docinać sto podstawek i po prostu dorzucić klientowi gratis, no bo już mu obiecałem, że mu przed weekendem to wyślę. Dorzuciłem mu sto, pod, sto takich tutaj, e, no tych podstawek za darmo mu dorzucimy do zamówienia już, już trudno. No bo żeby w razie jak jakaś podstawka nie będzie pasowała, no to po prostu sprzedaję, e, dodaję klientowi inną, nie? Alpaki bardzo ładne, zobaczcie, praktycznie żadnych przypaleń. No i podejrzewam, nie wiem, oni to pewnie sprzedają, e, jak dzieciaki przyjeżdżają, e, może do biletu na przykład dodają taką drewnianą alpakę, albo dzieciakom po prostu sprzedają takie alpaki do pokolorowania i wiecie, dziecko widziało brązową alpakę i może sobie tutaj ciu, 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 pokolorować na brązowo, albo, albo może jakieś warsztaty tam od razu robią, że wiecie, dzieciaki przyjeżdżają, oglądają alpaki, wtedy dostają farbki, macie tutaj po każdy z was niech sobie alpakę pokoloruje albo coś z nią zrobi i możecie sobie taką sterczącą alpakę e, zabrać do domu. No biznes po prostu zajebisty.
O, a tutaj widzę, że jeszcze z ciekawostek sznurki są przygotowane do pocięcia. Tniemy takie motki, kupujemy sto metrów, pięć milimetrów i tniemy na pięćdziesiąt na przykład, nie? Czyli na półweczkę. Klienci na przykład takiego cytrynowego, albo takiego właśnie zielonego, albo chabrowego, albo jakiegoś innego zużywają bardzo mało, więc klient woli sobie kupić pięćdziesiątkę. No więc my wychodzimy tutaj na potrzeby klienta i tniemy mu to też na pięćdziesiąt metrów. Może sobie zakupić, a może też kupić na przykład takie motki dwudziestki. Tutaj widzę, że akurat mają dziewczyny dwie skrzynki przygotowane na pocięcie na metrów pięćdziesiąt. O, a tu jeszcze Wam makramki pokażę. Praktycznie produkty moje, które sprzedaję od dawien dawna. trzydzieści osiem kolorów makram, makrama cytrynowa. To są takie podstawowe makramy na doniczki kwiatkowe i to też praktycznie w hurcie robimy. Mamy tutaj zapasy, to się cały czas sprzedają się różne, e, różne kolory tych makramek. Ciemny żółty, ciemny jasny żółty, ciemny szary, sza... O, to jest to. Ciemny szary, szary, jasny szary. Kość słoniowa, biały. No i tak to odcieniami tutaj elegancko mamy, czyli tego typu sznurki wykorzystujemy na maksa. Chciałem taką produkcję takiego sznurka otworzyć, ale po prostu popyt tak zmalał, no że się wycofałem. Walka o klienta trwa. Jestem teraz na produkcji tutaj w biurze. Wkradłem się. Chcemy grawerować na koralikach i zobaczcie, różne testy tutaj są przeprowadzane. Tutaj buźka za duża, tu za mała, tutaj nie na środku, tutaj w miarę ładnie wyszło. O, tu wyszło jakoś tak całkiem ładnie. Próbujemy sobie moc. E, testujemy, bo jest też spory popyt właśnie na tego typu buźki. A my tak to odkładaliśmy, odkładaliśmy, odkładaliśmy w czasie i cały czas nie ma na to czasu, żeby to zrobić, bo to jest mega, mega trudne, żeby tutaj była dziurka i żeby tutaj była tak twarzyczka i żeby z tym trafić na sam środek. A chcemy tego typu buźki po prostu sprzedawać też we wszystkich rozmiarach. Tam piętnastki, dwudziestki, dwudziestki piątki, trzydziestki, trzydziestki piątki, tego, tego typu koraliki. Plus tych buziek chcielibyśmy, żeby było z pięć rodzajów, no bo tu jest jakiś taki e, kotek, jakiś tam uśmiech chcemy zrobić, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze, różne kombinacje. I właśnie, no mówię, próbujemy, testujemy, tu się rozjechało. A jeszcze w tamtym roku był spory popyt na tego typu korale, pięćdziesiątki bez dziurki, takie kule. I też właśnie z grawerem jakimś tam firmowym, czy logo firmy, czy coś. Nie wiem, czy oni te kule tam rozdawali, czy, czy co i jak. Także też będzie popyt zaspokojony. Czyli jak jakiś klient będzie chciał zamówić jakiś grawerek na kulce, no to będzie rachu ciachu, będzie można go zrobić. Nawet jakieś indywidualne projekty czy coś. Poniedziałek dzisiaj i już Wam powiem, czym się od samego rana zajmuję. A mianowicie chcę wprowadzić do sklepu stacjonarnego nasze produkty. I teraz już Wam pokazuję, bo wybrałem takich produktów jakieś tam ptaszki, krówki, tutaj co tu mamy, lamy, alpaki, kaczki, motylki, wiewiórka. To wszystko jest praktycznie w tym samym rozmiarze. I teraz na przykład, o taka, nie wiem, czy to świnka morska, czy co, pakuję w takie foliowe no, foliopaczki tego typu. I właśnie chcę sobie wytestować, że to będzie sobie tak elegancko wisiało w sklepie. Szykuję jeszcze do tego wszystkiego kod kreskowy i jakieś tam oznaczenie, co to dokładnie jest, żeby tutaj ładnie nakleić, czy to w rogu, czy to gdzieś, żeby każdy ten produkt miał ten sam kod kreskowy. To będzie tak jakby jedna grupa cenowa, czyli każdy ten produkt, nie wiem, będzie można kupić u mnie załóżmy za dwa pięćdziesiąt albo za trzy złote. Każdy, niezależnie od tego, jak on wygląda, będzie kosztował trzy złote. No i będę chciał w sklepie te produkty wystawić na przykład po pięć złotych każdy. Czyli możecie sobie kupić takiego ptaszka za pięć złotych albo takiego, taką krowę za pięć złotych, nie? No i wtedy <clears throat> dzieciaki będą mogły sobie tego typu rzeczy kupić do własnego ozdobienia. Czyli można to pokolorować, można to jakieś futerko nakleić, tutaj oczko namalować i jakieś takie pierdołki. I każdy ten produkt ma mieć jedną grupę cenową, czyli jedną cenę, czyli jak klient weźmie sobie, nie wiem, pięć takich rzeczy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no to przy sklepie skasują go tak jak w markecie pięć razy po tam pięć złotych i można tego typu rzecz sobie kupić. Więc teraz po prostu sprawdzam, jak to wygląda, jak to ten. Szykujemy też kody kreskowe, szykujemy informacje, co to jest dokładnie i niedługo nagram film, jak to wygląda w sklepie stacjonarnym na półce. O, jest króliczek, jest wiewiórka, a jeszcze do tego wszystkiego mamy te skarbonki wykreślanki. Zbieram na samochód, o, wymarzone wakacje. Pakujemy też takie skarbonki. Chcę około sto sztuk zapakować, tak pokazowo. No bo to mamy, o, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No to jest ogólnie sklejone, jest też zafoliowane w całości, więc klient praktycznie no, widzi sobie, że o, na wakacje dwadzieścia tysięcy, skarbonka wykreślanka, chcę tu kod kreskowy, pyk, żeby to był taki produkt, nie wiem, wyobraźcie sobie, yy, ostatnio chyba to on też na live'ie mówiłem, że jesteśmy w Dino i w Dino idziecie i widzicie cały regał z tego typu zwierzakami, koń, nie koń, i to jest w formie kolorowanki i obok na przykład stoi regał z y, farbkami plakatowymi, kredkami i innymi pierdołami, no to tak fajnie się spina, bo kiedyś, kurde, do Dino na pewno wejdę ze sprzedażą, dlatego tak też sobie testujemy. No i takie skarbonki też chcę ustawić na regale, tak nie wiem, z dziesięć skarbonek złożonych i poniżej chcę zostawić kilka skarbonek rozłożonych, czyli zobaczyć, jak to się będzie sprzedawało, czyli na razie testy, czy klienci będą kupowali te złożone skarbonki pokazowe, załóżmy może troszeczkę wyższej cenie albo coś, no nie wiem, jeszcze pomyślę, czy będą po prostu te skarbonki rozłożone, no bo to klient sobie sam to składa w formie w formie prezentu czy coś. Zbieram na samochód, zbieram na wakacje, zbieram na marzenia, zbieram na czarną godzinę pięć tysięcy złotych. Jeszcze mamy takie skarbonki, wykreślanki dla dzieci, świnki, różne takie rzeczy będę testował i zobaczymy, jakie to przyniesie efekty.
Ostatnio siedzieliśmy sobie na live dwie godzinki, analizowałem to, co sprzedaje moja konkurencja, w jakich zestawach głównie sprzedaje, jak to wygląda, po ile popakowane, że po sto, po tam po pięćdziesiąt sztuk i sobie wtedy w Excelu te wszystkie produkty pozapisywałem. Czyli powstało tak jakby dwadzieścia dwa produkty miałem zapisane i nadałem im nowy indeks. Mam nadzieję, że dziś, znaczy dzisiaj jest poniedziałek, no to troszeczkę zapierdziel w pracy, ale jutro już od samego rana będą dodane do sklepu internetowego jako oferta hurtowa i do dropshippingu i do Baselinkera, wszędzie dodamy. I chcę wam pokazać po prostu, że to, co na live'ie było obgadane, no to to się teraz zamieniło w produkty, nie? Mamy na przykład, o, serduszka popakowane po sto sztuk, to często kupują. Tutaj jakieś tam bazy do koszyczków, to też one były po sto sztuk. Takie kwadraty, często je przekształcają na magnesy albo ozdabiają w jakiś sposób, różne rzeczy robią. Tutaj jest zestaw takich skrapków, też się widziałem fajnie sprzedawały na pierwszą komunię. No to się ozdabia, e, jakieś tam zaproszenia. O kurczę, wysypało mi się jeszcze. E, e, zaproszenia się ozdabia, no skrapki są wykorzystywane na wiele różnych e, sposobów. Tutaj jakiś zestaw, zestaw kwiatków po dziesięć sztuk, no to to kwiatków to będzie, kwiatków w hurcie ogólnie to będzie pewnie z dwadzieścia indeksów, bo kwiatków się sprzedaje bardzo dużo na Dzień Mamy, Dzień Dziecka, znaczy Dzień Mamy, Dzień Babci, takie różne okazje, bardzo, bardzo dużo się tego sprzedaje na warsztaty. Tak samo serduszka, o, popakowane po sto sztuk. Tutaj jedne były kółeczka ośmiocentymetrowe, jedne były dziesięcio, to też elegancko mamy zapakowane. Tutaj nawet nie pamiętam, co to było, a to chyba zakładka do książek, bo to też dzieciaki zdobią. Tutaj są kółka dziesięciocentymetrowe, tutaj są te medale. Medale są chyba jeden rozmiar i drugi. O, poczekajcie, tutaj sobie to wrzucę do góry. A, bo tu jeszcze mam, o, tu oświetlenie. Tutaj mamy, aha, jakieś kredki. Pyk. Tutaj mamy jakieś znowu kwadraciki o innym rozmiarze, gwiazdki ogólnie, sześciokąty, takie heksagony, małe kółeczka. No i tym oto sposobem tego typu produkty wprowadzam na rynek do sprzedaży, nadaję temu nowe indeksy i można sobie w hurcie wystawić, można to sobie ogłosić, czy to na O L X-ie, czy na jakichś hurtowych grupach powystawiać, bo to jest mega tanio i tak naprawdę jak ktoś chce, można wystawić na przykład po tysiąc sztuk, czyli wtedy po prostu pakujemy po dziesięć paczek danego produktu, jak on jest po sto sztuk. Także no, elegancko to do sprzedaży i tak cały czas, cały czas, cały czas analizujemy to, co się dzieje na rynku i cały czas się do tego dostosowujemy.